He fights for Nemesis, ladies and gentlemen, Miłosz Kruk!
Nazywam się Miłosz Kruk, pochodzę ze Skarżyska Kamiennej. Zaczynałem od piłki nożnej, następnie przyszedłem do Akademii Holistycznej. Pewnego dnia zobaczyłem tam trening grupy MMA, na której trenował już mój tata. Jestem już szósty rok na macie. Pierwszy raz zawalczę przed własną publicznością we własnym mieście, także na pewno bardzo się cieszę. Zdaję sobie sprawę z tego, że taka okazja może się nie powtórzyć i że może być to pierwszy i ostatni raz, kiedy walczę w Skarżysku. Przeciwnik w sumie narzucił takie warunki, że trochę w tej walce zaczyna się robić konflikt.
Milou, Milou, this dog. Nah, you're my dog now. Yeah, do you understand? My fucking dog. Yeah, fuck you, Milou.
Wydaje mi się, że tutaj już wychodzą takie poważne urazy mózgu po tych 40 walkach.
Kvarnström has just shocked the world, and he is the new TFL lightweight champion.
Ja tutaj zapowiadam szybkie skończenie. Jestem tak naprawdę dodatkowo zmotywowany, żeby go za to tylko boleśnie ukarać.
Na galę TFL 28 zaprasza Konrad Krunik, prezydent miasta Skarżysko-Kamienna. Skarżysko-Kamienna, miasto na szlaku.